Zadaliście takie pytanie, czy na fakturach za paliwo powinien być numer rejestracyjny. Temat jest bardzo prosty. Nie musi być tego numeru, chyba że powinien być wtedy, kiedy mamy różne rodzaje samochodów. Na przykład mamy te, od których odliczamy cały VAT i mamy te, od których odliczamy tylko połowę VAT-u. Na przykład mamy samochody i ciężarowe, i mamy samochody osobowe używane tylko w firmie i mamy samochody osobowe używane w sposób mieszany. I wtedy, żeby księgowy mógł rozróżnić, od której faktury ma odliczyć cały VAT, a od której połowę, musi być to właśnie opisane najlepiej numerem rejestracyjnym. I teraz ważna sprawa. Nie musi być wydrukowany przez stację paliw. Można go napisać długopisem. Nic nie stoi na przeszkodzie. Dlatego, że to my decydujemy, który samochód był tankowany. I jak zapomnimy, albo nasz pracownik zapomni poprosić o wpisanie numeru, to wpisujemy go długopisem. I pamiętajcie, nie pomylcie się, jeżeli macie benzynowy samochód osobowy, od którego odliczacie połowę VAT-u i diesla ciężarowy, od którego odliczacie cały VAT, to nie możecie tam zamieszać z tymi numerami, odliczyć cały od benzyny. Tak nie wolno robić, to jest zwykła pomyłka. A nie zapomnijcie mnie zaobserwować. A jak Wam starczy czasu, wchodzicie na Google, Kancelaria Skłodowscy i piszecie opinię, że Wam się podoba. Dziękuję.